Szczęść Boże, moi drodzy. Witam w kolejnym odcinku Domu na Skale i na początku chcę Wam powiedzieć, że jest mi niezmiernie miło witać u Was w domu Wigilię Bożego Narodzenia. Dzisiaj jest kulminacja, można powiedzieć, tych wszystkich naszych rozważań czterotygodniowych, naszej królewskiej drogi, bo jak widzicie, doszliśmy już na Wawel do, do tronu króla, chociaż nie o tego króla tutaj z Wawelu nam chodziło, ale przecież uznajemy Jezusa za Pana i Króla i cieszymy się z tego, że jutro będziemy przeżywać święto Jego Narodzenia na świecie. I zobaczmy, moi drodzy, jak pięknie liturgia Słowa przez te cztery tygodnie prowadziła nas do tego dzisiejszego dnia, kiedy to dzisiaj w nocy podczas pasterki usłyszymy tą piękną wiadomość o tym, że Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I kiedy Słowo Boże będzie nas prowadziło przez całą liturgię Bożego Narodzenia, bo przez pasterkę, mszę o świcie, mszę w ciągu dnia będziemy słyszeć z różnych narracji, z każdej Ewangelii opisy Bożego Narodzenia. Ale widzimy też, moi drodzy, w całości, jak popatrzymy na Adwent i na ten okres, który wchodzimy w okres Bożego Narodzenia, że Słowo Boże przeprowadziło nas, odsłaniając nam niejako tajemnicę wcielenia Syna Bożego, który przychodzi przecież po to, aby nas zbawić. Ale my, moi drodzy, przygotowujemy się do niedzieli, chociaż po drodze piękne wydarzenia, bo i Boże Narodzenie, i wspomnienie świętego Szczepana, pierwszego męczennika, ale one nas ostatecznie doprowadzają do kolejnej niedzieli. A ta niedziela, która jest przed nami, to niedziela Świętej Rodziny. Tak jest, moi drodzy, że w Kościele w tą pierwszą niedzielę po Bożym Narodzeniu świętujemy ją jako właśnie Niedzielę Świętej Rodziny. I zobaczmy, jak pięknie liturgia Słowa pokaże nam świadków wiary, że warto wierzyć nie tyle w samego Boga, bo to jest pewne, co wierzyć Bogu, że Jego Słowo ma moc stwórczą i sprawczą w naszym życiu, jeżeli przyjmujemy, słuchamy i wierzymy w to, co On nam mówi. I tak, moi drodzy, w Księdze Rodzaju y, będziemy czytać historię Abrahama, Sary i Izaaka. Ludzie w podeszłym wieku, nie, nie mogący mieć dziecka, przychodzi Pan Bóg i daje obietnicę Abramowi, że jeżeli uwierzy, to narodzi mu się syn. I to, moi drodzy, się stało. Przyszedł na świat Izaak. W drugim czytaniu to list do Hebrajczyków i tutaj autor tego listu właśnie odwołuje się do historii Abrahama, Sary i Izaaka, podkreślając, że właśnie dzięki ich wierze y, słowo Boga stało się ciałem, stało się faktem, bo Izaak faktycznie y, przyszedł na świat i mogli się nim y, cieszyć. Chociaż ta obietnica dana Abrahamowi, ona przekracza y, generalnie to, co się dokonało, bo Bóg obiecuje mu potomstwo liczne jak gwiazdy na niebie, czy jak morski piasek na plaży. I tak, moi drodzy, wchodzimy w Ewangelię, pamiętając, mając z tyłu głowy tych bohaterów starotestamentalnych, Izaaka, Sarę i Abrahama i mamy opis ofiarowania Pana Jezusa w świątyni. Maryja z Józefem, chcąc zadośćuczynić przepisom liturgii, przynoszą małego Jezusa, aby go ofiarować Panu Bogu. I tutaj znowu oni jakby reprezentują przecież najbardziej chyba w historii zbawienia ludzi, którzy uwierzyli Słowu Bożemu, bo zarówno Józef, jak i Maryja bezgranicznie zaufali Bogu i przyjęli to ciało, przyjęli to Słowo, które stało się ciałem i zostali ich opiekunami. Ale pojawiają się nam w tę niedzielę jeszcze inni bohaterowie. To jest starzec Symeon i Anna. On, Symeon, miał obiecane, że nie odejdzie z tego świata, dopóki nie zobaczy Mesjasza. I tego dnia, kiedy Maryja z Józefem przynosili to dziecię, aby ofiarować Bogu, Symeon z natchnienia Ducha Świętego pokazuje mu Bóg i widzi i oznajmia pierwszą dobrą nowinę. To jest światłość świata. To jest Jezus Chrystus. To jest Mesjasz. Z kolei Anna z natchnienia Ducha Świętego, kobieta rozmodlona, będąca nieustannie w świątyni, modląca się, poszcząca, od razu, kiedy widzi Jezusa wnoszonego do świątyni, rozpoznaje w nim Mesjasza i oznajmia, że tak, to jest właśnie On. I teraz, moi drodzy, z jednej strony przeżywamy niedzielę Świętej Rodziny, bo widzimy świętą rodzinę Józefa, Maryję i Jezusa, a z drugiej strony ta postać Abrahama, Sary i Izaaka. Po co? Po to, żebyśmy zobaczyli, że potrzebujemy wiary. Potrzebujemy wiary w Boga i potrzebujemy wiary temu, co Bóg mówi. Potrzebujemy uwierzyć w Jego Słowo, bo wtedy ono może stać się w nas ciałem. Moi drodzy, yy, dzisiaj Wigilia. Życzę wam yy, dobrego czasu. Życzę wam, jeżeli to będzie możliwe, byście spotkali się ze swoimi najbliższymi, czy to przy stole, czy telefonicznie, yy, czy, czy przez jakąś wideokonferencję. Ale życzę wam w tym wszystkim, moi drodzy, co będzie jutro i pojutrze i w najbliższą niedzielę, abyście tak jak Abraham i Sara, tak jakbyście, tak jak to Józef i Maryja, uwierzyli Słowu, uwierzyli Bogu, że to, co On nam obiecuje, to, co daje, jest w zasięgu Jego możliwości, bo jest wszechmogący i może sprawić, że my również wydamy owoce wiary. Tego wam, moi życzę, drodzy, aby to przyjście Pana Jezusa, aby narodzenie Jezusa Chrystusa otworzyło wasze serca i by On tak naprawdę mógł się narodzić przede wszystkim w waszej świadomości, w waszym sercu, byście mogli rozkoszować się tymi obietnicami zawartymi w Biblii. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Niech Pan Bóg wam błogosławi. My na tym kończymy nasze adwentowe wędrowanie po Krakowie. Dotarliśmy do tronu.
Dzisiaj w nocy narodzi się Mesjasz, Zbawiciel, więc razem z pasterzami, z aniołami oznajmimy tą dobrą nowinę, odsłonię tę tajemnicę przed tymi, którzy dzisiaj są być może pogrążeni w ciemności, że oto światłość przyszła na świat i będzie świecić już na wieki, a my do tej światłości w wieczności jesteśmy zaproszeni, jeżeli tylko uwierzymy Bogu, że jest to możliwe. A jest to możliwe, moi drodzy. Wystarczy uwierzyć. Wszystkiego dobrego i widzimy się w sylwestrowy poranek.